Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Adrian, to odcinek z Hero Zero, jesteśmy na serwerze P L trzydzieści sześć. A jak już widzicie, mamy młotek, więc dzisiaj zmieniamy staty ogólnie. Miałem to zrobić ogólnie na poziomie trzysta, ale sobie pomyślałem, zmienię sobie teraz. Zobaczymy, jak będą wchodzić walki. Myślę, że no na razie nie będziemy mieć przez jakiś czas peta, więc może troszeczkę chujowo to wyglądać. Ale zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wchodzić, bo wiecie, no, no nie mam na razie co tu wrzucić, nie? Jak tego peta zmienię, <coughs> to kurde nie będą mi wchodzić y, misje i zadanka, więc myślę, że na razie chyba sobie odpuszczę ze zmienianiem peta. Może chwilę sobie na tym pecie pogramy. Zobaczymy, czy w ogóle jest jakaś możliwość wygrania z kimś na tym pecie, czy nie. Y, w sumie sam nie wiem. Y, grałem kiedyś na takim peciku, tylko troszeczkę mocniejszym. trzydzieści pięć procent miał. A ten od dwadzieścia pięć to jest troszeczkę słabszy, więc myślę, że będzie chujowo. Ale zobaczymy, zobaczymy, mordeczki. Chcecie, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. Ja was oczywiście wszystkich pozdrawiam. Jeszcze tam kogoś ocenimy. Yy, nie wiem, czy dzisiaj wszystkich ocenimy. Może w następnym odcinku ocenimy kolejne osoby, bo już kurwa bym musiał na YouTube'a wejść. Yy, ale ocenimy sobie ze dwie osoby dzisiaj. Może, kurwa, nie wiem sam. Yy, dobra, zróbmy sobie te staty, nie? Z początku sprawdźmy, ile mamy stat. Myślę, że mam około jedenastu tysięcy, tak. dwunastu prawie. Wiecie, ja zawsze robię toksyki tak, że daję wszędzie porówno, nie? Znaczy to jest tak, no tak, taka moje właśnie, yy, tak sobie zawsze ustawiam po prostu, nie? No jak mam jedenaście osiemset czterdzieści, zaraz zobaczymy yy, na kalkulat-, kalkulatorze, jak to wygląda. Ile to wtedy stat nam yy, siądzie, czekajcie. Yy, podzielić na, na trzy, tak? To wychodzi wtedy, no trzy, dziewięć, no prawie cztery, yy, po cztery prawie, no to czekajcie, zaraz zobaczymy, ile to wyjdzie, okej. Kurwa, czekajcie. trzy, dziewięć, cztery, sześć, trzy, dziewięć, cztery, sześć, dobra. Okej, potem kondycja. trzy, dziewięć, cztery, sześć, o kurwa, zbugowało mi się coś, nie. Czekajcie, dobra. <clears throat> trzy, dziewięć, cztery. <clears throat> Kurwa, powiem wam, trochę chory jestem. No i dobra, no to tam zostaje ogólnie trzy, dziewięć, sześć, osiem, więc yy, zaraz to ogarniemy. Ale powiem wam, kurde, coś skamują mnie dzisiaj. Yy, z osiemdziesiąt oponek wydałem na te kurde dziadostwo. Nie lubię po prostu, bo nie lubię szukać młotków, powiem wam tak. Jak jest speed server czy tam y, jump, to fajnie, bo jest po dziewięć oponek, a tu jest kurwa dość, że drogi ten młotek. Yy, to jeszcze go kurwa trzeba szukać i to kurwa bardzo długo, nie?
Dobra, byśmy coś takiego mogli zrobić. Wiecie, ja nie wiem, czy mi będą wchodzić te pojedynki, bo nie mam też peta jeszcze zrobionego, a zanim go kurwa zrobię, to minie troszeczkę mordeczki. No i dobra, ile wtedy mamy tutaj? Tu mamy piętnaście, tu mamy trzynaście, no to mało. Ale myślę, że nam zboostuje troszeczkę se-, sezon i tu mamy jedenaście. No właśnie, czy my tak zmieniamy to? Sam nie wiem. No czekajcie, tu jest tak, jedenaście, tu jest ten. Niby można było tak zmienić. Tutaj jest też ogólnie tysiąc pięćset siedemdziesiąt sześć inteligencji, nie? Można spróbować, powiem wam szczerze, no. Chyba tak, chyba tak zrobimy. Zobaczymy, jak to pójdzie, kurde. Dobra, zmieniamy podział oczywiście, no i tak wyglądają właśnie staty, nie? Zobaczymy ogólnie. Myślę, że nie będą wchodzić dobrze pojedynki, bo nie mam jeszcze tego peta wyekspionego, a zanim go kurwa wyekspię, to troszeczkę minie, tak jak już wam powiedziałem. Więc, no zaraz, włączmy sobie na przykład walki. Yy, gra. Pojedynki ligowe. Zobaczymy. Myślę, że ten pecik nie będzie dobry pod to. Wiecie, kiedyś takiego peta sobie mo-, można było ustawić, a tutaj to nie wiem szczerze. Zaraz zobaczymy, jak walka w ogóle z kimś wygląda. Uznajmy, tutaj mamy Gargamela, nie? Tylko że on ma kurwa... Nie, on ma spoko. Mam dziewięćset pięćdziesiąt dwa na, na plus, nie? Niby można go jebnąć. Spróbujmy. Myślę, że przegramy, ale zobaczymy. Okej. Tu mamy tak, dobra. Okej, dobra. No w sumie wchodzą te ataki nawet. Czekajcie, a jakbyśmy... No nie najgorzej, szczerze mówiąc. Ale byśmy mogli wziąć jakiegoś mocniejszego przeciwnika, ale... Tylko że kogo na przykład, kurwa, tu wszyscy są. Tego to nie pokonamy, wariata. Hmm, Nikusia też nie. <coughs> Kurwa, nie wiem, kogo byśmy mogli. No na przykład tego ziomeczka, chociaż do niego mam tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem. No. Wiadomo, już nie zrobimy walki, bo powiem wam szczerze, powiem wam szczerze, że nie mam tego energii. Dobra, oceńmy sobie tam kogoś. Yy, tutaj Wiktownik się pytał, kiedy live, no to mu napisałem. Tutaj ogólnie pozdrawiam, ogólnie tutaj Dexa. Czy ocenię go? No ocenię cię, wariacie, no co, no mam do ciebie dwadzieścia sześć na plus, spoko. Staty szczerze spoko, spoko, jak na ten poziom wydaje mi się, że są fajne. E, pecik, no pecik troszeczkę do wymiany, te dwie pierwsze umki. Jak będziesz miał coś mocniejszego, to dawaj sobie pierwszą umkę na dwa ataki, a drugą kurwa na, e, na staty, bo to naprawdę ci zboostuje troszkę postać. E, wiadomo, na razie masz mały level, też masz, nie masz jakoś dużo stat, więc Na razie to wi- wiadomo jak jest, nie? Dobra, ogólnie tak. Yy, zobaczymy sobie twoją kryjóweczkę, czy już ją ulepszasz. No masz dziesiąty poziom, spoko. Centrum, no tutaj musisz kurwa polecić z tym centrum, bo powiem ci, że centrum jest ważne bardzo, nie? Jak masz na jedynce, to troszeczkę słabo. Spróbuj to polecić dalej, wiadomo z tym. Tutaj wydaje mi się, że jest za wcześnie na bar sportowy. Tutaj no, no kryjówka kiepska, szczerze. Kryjóweczka troszeczkę kiepska, więc myślę, że z kryjówką musisz troszeczkę podziałać. No i co? Pozdrawiam cię oczywiście. Wydaje mi się, że jest dobrze, jest dobrze. Tylko musisz jeszcze tą kryjówkę podziałać z nią i staty troszeczkę podbić, wiadomo, bo to jednak, jednak staty trzeba podbijać, nie wariacie. Dobra, oczywiście drużynka widzę tutaj Red Warrior, Warriors, Warriors, kurwa. Trzy treny macie, spoko. A jak tam Ragnar? A Ragnar ma siedemnaście na minus, a to chujowo. Kurwa, wszyscy się tu wzmacniają, a ja jestem w tyle zawsze. Już mnie to denerwuje, nie? A nieważne, dobra. No, to mordeczki. Yy, co kogoś miałem jeszcze ocenić, tylko kurwa kogo miałem ocenić, już nie pamiętam. Yy, jak, jak cię ominąłem, to sorry. Ogólnie ocenimy cię w następnym odcinku, bo myślę, że i tak będą, będą yy, ocenki. Yy, ogólnie będzie zapowiedź ocenek, więc wiesz jak jest. Jak cię ominąłem, kolego, yy, któryś. Yy, no i tyle. Ja was wszystkich pozdrawiam. Widzimy się na kolejnym odcinku z Hero Zero. Nie wiem, po co kupiłem te dwa gemy. Jestem po prostu głupi. <laughs> Nie no, kupiłem, bo były tanie po prostu, wiecie. A jak coś jest tanie, to trzeba kupować, nie? Dobra, trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Yy, no i co, mordeczki, do zobaczenia, nie? Elo.